Pierwszy ładny sygnał dzisiaj po kilku śmieciach, 91, 92. No to mamy coś pierwszego krągłego. Będzie to dwa funciki, no proszę. 88, 89 do 90. Bez komentarza. Polmos. Kolejna zmyłeczka 92. Kilkunastu, a właściwie kilkudziesięciu śmieciach kolejna krągłość. Jeszcze nie wiem co to, ale na pewno coś starsze. O, Królowa Wiktoria chyba. Albo Jelka. Nie no, jest Brytania. Czy nie wiem. Nie no, Wiktoria. Zaraz zobaczymy rok. 1899. No to mamy Wiki. 94, 95. No złaprzesz ostrość. No, tyle. Zobaczymy. 1 pi. Kilkanaście śmieci później. 91 na 93. Ładny sygnał. Ha, ha, ha. Może tym razem 95, 96 nawet. Jeden pi się tak tłukło tylko. No to mamy kolejnego pikacza. Gram, żeby zademonstrować, co to znaczy śmieci w parku. Nawet takie coś. Sygnał był 76, ale ładnie bił. I wybił mi tutaj monetkę. Dziwną. A, stare 5p. 2p, 93 sygnał na powierzchni właściwie. Cześć ponownie. Krótki skrót wypadu. Pewnie słychać już smutek i pewnie dla tych, którzy oglądają ten kanał częściej, Jest to zrozumiane. No kończy mi się miejscówka na park, który dostałem. Robię już po prostu jakieś skrawki przy chodnikach, gdzie już niewiele wychodzi. Wszystko zostało dobrze przeszukane. Teraz jest tylko jakieś resztóweczki przy samych krawężnikach lub jakieś rzeczy, które może pominąłem. Choć nie sądzę, bo jedyne co wyskakuje to właśnie wszystko oddalone może do pół metra, do metra od chodników czy też alejek. No więc dzisiaj mamy trochę nowej drobnicy. 2 i 1p, ale wpadł i 2 funcik ktoś zgubił. I co ciekawe, była tylko jedna i jedyna starsza monetka, ale za to fajna. Half penny królowej Wiktorii z, dokładnie tutaj powiedzieć, z 1899 roku. I tradycyjnie, co się wtedy działo? Jeżeli chodzi o Anglię, no wtedy wybuchła wojna burska w południowej Afryce. Na początku, czyli właśnie w 1899 Anglicy dostawali, no, przegrywali, że tak powiem, bitwa za bitwą. Ale koniec końców wygrali i dzięki temu mieli kolejną kolonię. A jeżeli chodzi o Polskę, to mieliśmy dosyć płodnych naszych literatów. Ziemia obiecana, Ludzie bezdomni. To wszystko ukazało się właśnie w 1899 roku. To tyle. Królestwo Polskie. Czyli te nasze lektury właśnie wtedy się zaczęły pokazywać. Do następnego. Pierwsza krągłość na nowym miejscu. To jest funciak. Błagałem nowy kawałeczek skweru. Zobaczymy. No na razie jest funcik. Tu bije na 95-97. Takie kółeczko. Z braku laku i tego, że już jestem trochę wypompowany, bo sporo sieci, znowu wykopałem 2 pi. O kurczę, zwiało. Elki zniszczone troszkę. Dobra, nagrywam tylko stare od teraz, a reszta będzie w podsumowaniu. Myślałem, że będzie lipa, jeżeli chodzi o starocie. 91, 92, czyli tradycyjnie to tak bije. Jest w końcu coś większego, czyli starszego. O, królowa Wiktoria.
Z 1900 roku. Piękny znajda. No, to ja już tą miejscóweczkę znowu przeryję. Znowu 91, 92, kilkanaście śmieci dalej. Po prostu wyskoczyła mi. Chyba tu była. Trochę starta. O, jeszcze trochę dostała łopatą rykoszetem. George V z 1917. Zła ostrość. Dokładnie tak. 5,96 w tym dołku tutaj był. Tu wyskoczył mi razem z łopatą, go widziałem. Tu teraz się zatrzymał. Bardzo płaska linia. Już miałem nie kopać, powiem szczerze. Jest George V. Oj, nie wiem, czy datę zobaczę. 1915. Kolejne ładne 93. Jeszcze nie wiem co. Jeszcze zbrylone. O, ładny, nawet ładny stan. 90, pewnie 1938 przed wojną. George VI. Znowu pozioma linia. 95 biło. Elka. Młoda Elżbieta z 1967. To starsza niż ja. Kolejna krągłość. Stateczek. O, zwiał. Stateczek z 1959, czyli Elka. 56, prawie na powierzchni to było. Szarpany sygnał. Jakiś piesek. Nie mam pojęcia, co to jest, zaraz wyczyszczę. Czasem nie umiem złapać, gdzie jest ta monetka dokładnie, jeżeli chodzi o tą HF-kę jajowatą. Znowu pewnie dostała, bo w ściance była. George VI. 1900. No co tu jest? 41. Dosyć płytko, jak widać. Dalej piłuję tą nową sekcję. 95. Zaraz sprawdzę. 1P. A dosłownie obok na 1P było. A obok dosłownie na oko na wierzchu było takie coś, jakaś pamiątka z Australii. Szukam dalej.
94 to był 3 pensy George'a VI. Nowa drobnica, więc znowu będę się nagrywał tylko jak coś ciekawszego znajdę, bo już trochę zmęczony jestem. George VI, a tak to tylko 2 pi i śmieciory. 52 i była głęboko. Dopiero tu mi wyskoczyła. To będzie... Co my tu mamy? No nie srebro. Standardowo. George V. George VI tym razem. Half peniak. Już się robi ciemno, więc nie widzę ostrości. 42. Zastanawia mnie jedno, po tak dobrym szukaniu znajduję tutaj wszystko od George'a V, właściwie od Wiktorii, bo wtedy otwarto ten park, jak większość w Londynie. Natomiast nie ma srebra. Albo ten park był robiony w nocy, albo ludzie byli tak biedni, że tego nie gubili. 4. Coś innego. Chyba zapalniczka, ale pojęcia nie mam, muszę to wyczyścić. Mieszany dzień. Z jednej strony byłem smutny, bo skończyłem sekcję w parku, na którą miałem pozwolenie i dostałem fajnego maila. Dlaczego fajny? Ano dlatego, że pozwolono mi kopać w kolejnym parku, właściwie sekcji kolejnego parku i stąd są te fanty. Taki malutki teścik już robiłem i rekonesans. Jak zwykle dużo śmieci, ale trafiło się 10 eurocentków. To są rupiecie. Cóż, kluczyków chyba było ze 20. Tych to było chyba z 50, 60. To jakieś dziwne blachy wpadły, podkładki czy coś. To jest dziwna znajda, jakiś piesio. Nie mam pojęcia skąd ten piesio i co to za piesio. Może z jakiejś obroży pieska? Pojęcia nie mam. No i tradycyjnie dużo drobnicy Elizabeth, które oczywiście sobie wymienię. Jakiś funcik wpadł. No i tam stara, czyli młoda Elka. George VI był i half peniak i peniak. George V. Najstarszą monetą była królowa Wiktoria z roku 1900. Czyli fajna data. A co się wtedy wydarzyło, powiem wam za chwilę, bo synek mi się tutaj już z tyłu niecierpliwi. Trzeba mu poczytać bajeczkę. Na razie.